Halo, halo widzowie, yy, dogrywam teraz początek, yy, jakby osobno. Jestem już na następnym Grand Prix ogólnie, ale straciłem jakby, nie, nie straciłem, nie wiem, co się z tym stało, nie ma początku, który nagrałem. Yy, także tutaj się teraz z wami przywitam, że witam na wyścigu we Francji. Yy, zobaczycie, co się stało, jak się potoczył wyścig, także zapraszam do oglądania. Witam widzowie po tym cięciu. Jedziemy na Home Grand Prix mojej postaci, mojego kierowcy. I zaczynamy. Strategią są softy medy. No według tego, jak tam jechałem na programie treningowym, to mam niby niską degradację opon z moim stylem jazdy.
Caution, the virtual safety car's just been deployed due to build-up of debris on the track.
V S C, dobra. Szybko nas utemperowali. Not gonna lie.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until we get the green flags. V S C ending. Wait for the greens.
I mamy green flaga i wyprzedzamy od razu na nim. I jedziemy za Oconem. To jest pozycja nasza ze startu, więc teraz dopiero zaczyna się walka dla nas. Jak mam być szczery.
Okay, the start was fine. Let's try and move forward.
Nie będzie przekraczania granic toru, nie, nie, nie. Bo ja na tym straciłem i jeżeli zyskałem. Dobra, Ocon, ja wiem, że ma jeszcze trzecie miejsce w Monako, ale jakby nie interesuje mnie to. Interesuje mnie to, że ja muszę wygrać we Francji. Stroll w boksie.
Lance is in the pits.
Kurczę. Liczę na to, że raczej ktoś z przodu będzie musiał ten zjechać do boksu. No tak jak zwykle nasz teammate, który nie, mo nie ma, nie może się utemperować, jeżeli chodzi o jazdę. No jest ambitny Lance, ale jeździ jak palant. Nie wiem, to jest, powiem tak, jako iż jest to Home Grand Prix postaci, to jest tak jakby kontrola jakości tego bolidu, nie?
You're in the top ten now. Keep it up.
Jeżeli bolid jest dobry, zajmiemy wysoką pozycję, no nie będę ukrywał. Ja raczej głupich błędów tutaj nie, nie zamierzam popełniać.
Gonimy Ricciardo. On wie, że jest wolniejszy. On wie.
Okay, good work. Great pass.
Ale sandwich. Między dwoma kierowcami. Jeszcze R S nie wyłączyłem. Ojej, oj. Bez damage'u się obeszło, naprawdę. I'm proud of myself.
Okay, D R S will be enabled this lap. If you use it when you're within one second of the car ahead, hit the D R S zone.
O, aż mi się zimno zrobiło, nie? A jak zobaczyłem, że jest Ricciardo z boku, to już miałem taki, nie no, on mnie podetnie, nie? Dobra, no ale gonimy, gonimy. Mamy R-sik na tą prostą. Znaczy R-sik, D R S-ik. Chciałbym mieć oba najlepiej. Już na sto procent. Not gonna lie. Ale nie można mieć wszystkiego. Drugi fioletowy sektor. Dosłownie tempo, tempo mutant. Sorry Perez, ale nie, nie spowalniasz mnie giga. Ja to czuję. Dobra, kierowca Red Bulla zostaje za nami. Jeszcze nie ma tego D R S-u. Ale będzie miał inside line. Także będzie dyktował warunki na pierwszym zakręcie. Zostawiamy mu miejsce. On próbuje bardzo mocno nas wyprzedzić. Przez co ja i on tracę. Że ja na takich warunkach chodzę gorzej, bo jestem na softach, które się szybciej niszczą. Dobra. Jaka bestia na prostej. Co się dzieje?
Niedobrze, niedobrze, widzowie. Nie wiem, czy jadąc za Perezem w ogóle dogonię Norrisa. Nie wiem. Będziemy jechać za nim teraz, sobie zrecharge'uję E R S. Bardzo mocne życie opon, pięć procent na lapa. Duży gap się formuje przed na, między mną, znaczy między Perezem a Norrisem. Jeżeli chodzi o D R S Train, to jeszcze Alonso się mnie uczepił. No my doganiamy Pereza jeszcze, jak jesteśmy w tunelu. Dobra, ja tu muszę teraz spokojniej pojechać i się utrzymać w tym D R S-ie. I zobaczymy, jak daleko uda nam się zajść, naprawdę.
Gap to your teammate behind is thirty-six point zero seconds.
Hmm. Zastanawiam się, widzowie, czy próbujemy, czy nie. Dobra, musimy podgonić.
I może na następnym lapie wyprzedzimy Pereza, no.
Okay, be careful. We think you're gonna start losing some tyre grip anytime now.
Właśnie nie podoba mi się, że mam tracić przyczepność teraz. Jak niby to wygląda? czterdzieści procent.
We're approaching the pit window and you're gonna be on mediums.
To jest duży gambling, żebym jechał na medach, nie? Tak długo. Ale no cóż, trzeba ryzykować, widzowie. Strategia mi się podoba, nie? Jakby softy, medy. Ale to mi się nie podoba, że od tak, od tak straciłem przyczepność. Musimy puszować. No. Jesteśmy w punktach, ale musimy puszować. We have to push, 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 push. Chciałem w top pięć skończyć, ale... Znaczy, czemu ja się już tak poddaję, nie? A jakby z giga mi to przeleciał, że tak poleciałem po prostu, nie? I to tak bezwładnie dosłownie. This shit is scary. I co teraz na tym lapie? Nie, na kolejnym dopiero. Na dziewiątym. Mam trochę więcej niż pięć procent zużycia. sześć per lap, no jakoś tak.
Okay, gap ahead is one point seven seconds.
Safety car by mi dużo dał, bo zmieniłbym na medy, gdzie inni musieli na hardy.
Jeszcze sobie soczku napiję w trakcie prostej. Najlepiej tak. Nie, nie, nie doganiamy. Nie podoba mi się to. Szkoda, że tak Pereza głupio straciliśmy.
Okay, the pit window's open, so let's box this lap, box this lap.
Zjedź do boksu na tym okrążeniu.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Ja mówię, widzowie, że nawet jak mi mówią, że okej, pit, pit, to i tak mam wrażenie, że trzeba im powiedzieć, bo gorszy pit stop bez tego robią. Nie wiem, taki feeling mam.
It looks like we might have an issue. Hang in there, we're attempting to manage it.
Sam jesteś problemem teraz, z tym inżynierem. Naprawdę. Nie, nie, nawet nie denerwuj. Nie dość, że tak rzadko jadę tor we Francji w karierze, albo nam w ogóle na multiplayerze on się nie trafia. Od nikt nie chce jechać tego toru. Nie wiem dlaczego jest przyjemny do jazdy. A teraz mi będziesz mówił, że co, że mamy jakiś problem z bolidem?
And gap to the car in front is two point four seconds.
Weź mnie nawet nie denerwuj, widzę, że straciłem.
Okay, looks like a mechanical failure. We're gonna have to ask you to find a safe spot to retire.
Oh.
Sorry about that, mate. Again, find somewhere safe to stop. We need you to retire.
Dlaczego? Dlaczego w takim Grand Prix? Dlaczego nie w Monako? Nie wiem, w jakimkolwiek innym torze, który jest... Aaaa! Zwalniam cię, gościu, zwalniam cię. <laughs> Widzowie, to było tak przyjemne do jazdy, nawet jak ten błąd lekki popełniłem, bo tak dobrze się to jechało, ale nie, muszę być inżynierem, co... A, jest, to jest przykre.
Another superb French Grand Prix comes to an end.
I kto wygrał? Ferrari, no okej, fajnie, że Ferrari wygrał, ale...
And here we are, a team that is no stranger to the podium, taking their place on.
Cringe. Tyle mogę powiedzieć o tym G P.
So let's see what effect this result has had on the drivers' standings. Our championship leader is still sat at the top of the standings, but their rivals have made up some solid ground today.
Wow, D N F, Lance Stroll był wyżej od nas, W O F.
So then, Natalie Pinkham.
Ja powinienem być kierowcą dnia za to, że muszę z taką drużyną się tutaj trzymać. Przecież to się w głowie nie mieści. Co to ma być?
Żenada. Jestem ciekaw, co mi padło.
We need your input here. Not an easy choice, I know.
Żaden z tych dwóch.
Thanks for stepping in and helping handle that.
No, d- czterysta i czterysta. Dobra. Ale tak nic nie mogę ulepszyć, ciamajdy. Silnik spalinowy. Eee, ten drugi, wróćmy na niego, no.
Our new parts have completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend.
Dopiero przed tą, przed Monzą. No nie będę ryzykował, czterdzieści pięć procent to i tak dużo, jak na ten zespół. Dobrze, wszystko weszło. I teraz tak, widzę, jest pro- Tak! Midfield. Powoli midfield. Ulepszam tę skrzynię biegów. Na to nas nie stać, na to też nie. No i Ricardo nas wyprzedzi. W... Nie wiem, porażka. Dobra, widzowie. Ja dziękuję wam za oglądanie te, te, tego odcinka. Niestety będzie krótszy niż zawsze. Dlatego przepraszam. Widzimy się w następnym. Nara!